Rafi, szybko. Bo na razie jest...
E, siemano, ja jestem Rafik, wraz ze mną jest.
Denio się ma.
No i dzisiaj nagrywamy Minecraft Apocalypse odcinek drugi. Nic się nie zmieniło, chociaż u Denisa jest odcinek trzeci.
Gotow, jeszcze raz się usłysza. Dzisiaj, dzisiaj o dwudziestej wyszła.
Nagrywam! No i sorry za to, ale netkę. No. Tak to przeważnie bywa, ja Rafik. Denis, nagrywasz? Gdzie ty widzisz tu gościa?
Tam jest. Nie, zabili go.
No.
Tam.
Tak, nagrywam.
Nie, ja na razie nie nagrywam, potem nagram odcinek trzeci z Daisy. A w ogóle to...
A to jest Denis, tak?
A w ogóle to ty, ty masz dopiero drugi odcinek, nie?
Nie wiem, który jest odcinek.
No.
Nie widzę ich tak jak ty po prostu.
No dru... No to jest drugi. Trzeci ten to ty żeś nie nagrywał.
Dobra, czekaj, jadę czołgiem. Odsuń się. A dzisiaj będziemy bombardować lotnisko. Dobra, bez o, ogromnego pitolenia idziemy się postrzelać. Czekaj. Co?
Ja jutro będę... Nie. No, no równo mnie będą odcinki.
Mm, aha. On w ogóle. Ej, wziąć kit grat?
What the fuck, say? Nie. Ja godą się, że nie chcę. Nie chcę na razie marnować.
No właśnie, bo jeszcze zdedamy. Chociaż jak na razie to myśmy nie zdedali.
O, jedna noc.
<laughs> O, nie.
Skrzynki. Jedna. Antybiotyk.
Musiałem zażyć. Gdzie ty jesteś?
Na dachu.
Na dachu.
Ło, asasyn.
<laughs> No. To mi tu co mówi na dachu. O, Denis. Bum.
Zdobyłeś dwadzieścia pięć dolców. Chroń mnie.
Chronny.
Złazi. Scho- schodzi, schodzi. Zbychu. Nie no.
Schodź, bo coś się zrobi. A ja nic nie dostałem. <laughs> Ja ich lepiej nie będę tak szybko schodzić z drabinek. No Denis wie dlaczego. <laughs> Nie Denis.
No.
Ale ci... No ja nic nie dostaję. Czekaj, napiszę.
Au.
A my tu na coś zbieramy?
Ehm, na bazę.
Ile potrzeba?
Nie wiem. Było trzeba czytać ostrzeżenie.
Nie masz tyle pieniędzy.
A co napisałeś?
Aha.
Jestem łucznik.
Te... Kasa, portfel. Yy, Znajduje się osiemdziesiąt dwa. T. Ej. Wy, wpłać, wypłać. Nie, ja bym chciał ci przesłać.
Pa i mój nick.
I ilość. Paj, Rafik, ty i osiemdziesiąt
Eee. Okej. Plać,
dwa dolce. Nie masz tyle pieniędzy, no.
no. Aha, lag.
Aha, ja mam osiemdziesiąt dwa grosze.
<laughs> To było, Denis, dobre.
W twoim portfelu znajduje się suma osiemdziesiąt dwa.
Dlatego ja wszystko przechowuję w banku. A ludki, żeby nie było, nie? Bo Denis jest tam na dole. On jest niżej ode mnie. Bo wiecie, on jest taki nierozwinięty, nie? Dlatego jest tak nisko. Zgadzasz się, Denis?
Co?
Że jesteś tak nierozwinięty i dlatego chodzisz tak nisko. Nie no, żartuję. Żarty youtubera, a nie jakiegoś... Żarty prawdziwego youtubera, a nie jakiegoś pozera.
Uuu. Fuck.
Co jest, Denis?
Rafik, chodź na wieżę.
Daj mi coś jeść.
To po... to ho.
Robin Hood!
Pilnuj mnie, Z W.
Denis, nie! Ja nie mam amunicji, to jak snajper ci postrzeli, no to będzie po nas. To będzie no... BUM! I Denis... Fuck! Denis! Chyba ci się spadło! Nie, o, mam. Je. Wiecie, ziomki, sytuacja jest bardzo ciężka. Denis jest nagi. Zbieram na... Tak naprawdę to zbieram na, do niego na ciuchy, bo on jest bardzo nagi.
Ja się muszę przebrać. Przepraszam.
Ja widzicie, jak ja jestem uzbrojony, a on ma tylko spodnie i buty jakieś śmiecie. Więc dlatego zbieramy na niego. Więc zostawcie pod odcinkiem łapki w górę. I dajcie Denisowi jedną wielką chmurę.
Też mi tam się. Bo pociągnij się.
No.
Dobra.
Dobra, jestem. E, chyba ci się spadło w dół. Ha, żart. E, co? Co, co, co? Jaka reklama? Ej, był kolejny konkurs. Um,
Tekst pack.
Takie ciasto do szkoły.
co?
Za szkołą do Krysia.
A co mnie to?
Czemu tu jest spowolnienie, Boże?
E, bo nie wiem, może złamałeś nogę?
Nie, przecież każdy ma spowolnienie.
Pampers.
Każdy, każdy.
Karol Pampers.
Nie, ja nie mam.
Każdy, czaj. Ale pisze ci tam Edej.
A może Lulka? Pampers mamusi.
No to ja nie mam. Może złamałeś nogę? O tym nie wiedząc. Patrz, jaka
Ale nie, bo...
Idź Pampers.
to jest forteca.
Mama wierzy.
Bo E nie mi pisze spowolnienie. X, X, dwukropek X, X. I spowolnienie dwa.
No to znaczy, że masz złamaną nogę.
Chodź do mamy. Chodź. Pójdź, bo już robi Lulu, szybko! Ty Lulek.
Gdzie jesteś?
Dzień dobry, Lulek.
Ja ci bym ci...
Lulu. No, no. Sino.
Ja walczę ze zombie.
Moje Lulek, szybko. Przepraszam. Nowej.
Wow!
Guma.
A gdzie?
To trzeba opukać też, bo jest brudno. Wiesz? Dużo. Czekaj, bo Lulu robi.
Powiedzieć ci, niedaleko e, wioski.
Lulu.
Dobra, jestem za tobą.
Lulu.
Dobrze.
Na wieży.
Czekaj, ci opuką, bo z mocą. No, tak.
Uważaj plecy. Dać ci siekierę.
No, Alan,
Masz siekierę.
No, bo mi się, mi się zaraz skończy kosa.
proszę. Nie bier to.
Ona wie, że
No i tak wygląda u nas e, cały czas, nie? E, chcemy sobie zagrać w dzień, się dzieje noc. Oh shit! Dobrze, że nie złamałem nogi.
padłeś.
Tak.
Zrobić ognisko.
A masz?
Nie. Ale... Bo nie, dobra.
Denis, ja się powiesiłem.
Serio.
Ugh.
Shit.
Zginę. Zginę. Don't worry. As happy.
Płacę na gitarze.
Tak.
Szeregowy.
Tak.
Padre, to włączę. Włącz gitara.
Nie, jestem szeregowym.
No włącz. No. Włącz.
Nie jesteś szeregowym. Jesteś na moim poziomie. E, Denis, widzisz tam?
Nie telewizor.
Musimy się tam dostać.
Ola, la.
Tam się musimy dostać.
Gdzie? Do tych bunkrów?
E, no, to nie jest bunkier. Tam jest, są dwie skrzynie.
Alan, go.
Nie mogę.
Alan.
Co?
Bum.
Greją.
dziewięć dolarów zarobiłem.
Nie tu.
Uważaj.
Więcej was matka nie miała?
Nie klep ich, uciekamy.
Za późno. Denis nie.
Kosa mi strzeliła. Dobra, mam siekierkę.
Denis nie.
Szybko!
Weź tam. To jest zombie tank. Mam do ciebie hełm. Łap. Nie jest jeden, jedynka. Denis nie.
Gdzie to się wchodzi?
No tutaj powi powinni by... Aha, to nie to, sorry. To nie to miejsce. Ale jest jeszcze jedno takie.
Wracamy na wieżę.
No. Szybko.
Cofaj się, ja ich dobiję. O, plecy, Denis, nie!
Uciekaj.
Ja już mam Illuminati.
Uciekaj.
Nie poddam się bez walki. Biegnij, Denis.
Uciekaj. Run.
Biegnij. Kończy mi się jedzenie, ale wie...
Run. Nie przejmuj się nimi.
Nie.
Biegnij.
Wchodź na wieżę, Denis. Ja jestem zatruty. Dużo, długo to ja nie pożyję.
Dam ci antybiotyk.
O, fajnie.
Czekaj.
Ale najpierw sprawdzę, czy sam nie jestem otruty, nie? Potrzebuję jedzenie.
Masz antybiotyk.
Dzięki. Ach. Daj mi jedzenie. No tak to my długo nie przeżyjemy, coś tak czuję.
Trzeba iść szybko do, do skrzynek i wszystko brać, bo jedzenie mi się skończyło. Dobra.
Ale tam nie ma skrzyń. Don't worry, it's happy.
Tam jest helikopter. Tam helikopter jest i powinna być skrzynia. Bo inaczej to my nie przeżyjemy. Bo nie, wracamy na wieżę. Wracaj na wieżę.
Teraz mi to mówisz.
Fucking shit.
Jest tu skrzynia. Zginąłeś.
Nie. Nie, szybko.
Ale mnie zombie otaczają.
Uciekaj.
Je, jeśli nie dam rady, no to powiedz YouTube'owi, że zawsze mi na nim zależało. I niech twoi fani przejdą na twój kanał. I będzie świętej pamięci Rafika.
Uciekaj. Run.
Biegnę na wieżę.
Coś nie widzę.
<laughs>
Aha, dobra.
Haha, fajnie.
Szybko. Idę ci pomóc.
Zombie wchodzą na wieżę. To są idioci. Denis, nie. Jak mogłeś mnie tak wystawić?
Id-
Don't worry.
Ała.
<laughs> It's... Wchodź na wieżę.
Szybko. Nie.
A tutaj w obronie, bo na odcinku nie będzie co robić.
Szybko. Nie. O. Ja wpiszę kit gracz i kit gracz. Chodź, podzielę się jedzeniem.
Czekaj. Tak.
Denis, mam do ciebie zbroję. Zabiłem tamte zombiaki. Która lepiej wygląda? Denis, przez klatę.
Po co?
Masz tu lepszą.
Aha. Masz P dwadzieścia. No wyrzuć to.
Daj jedzenie. O, dużo.
Mam ognisko.
Płynie ognisko w lej. Nie rzucaj granata. Co zrobiłeś?
Shut the fuck up.
Marnowałeś nam granata. Patrz, ile tam jest zombie.
Dobra.
Bieda.
Pisz, możesz pisać kit yy, K jeden.
E, nie, ja mam do, ja mam kitka dwa.
Byle żeby były zapałki.
To. Dwa. Ja mam za czterdzieści jeden, za czterdzieści pięć minut pięćdziesiąt jeden sekund.
Dobra.
Chyba że mam wpisać kit gracz.
No. Możesz.
E, nie mam, ja nic nie mam nic. Czekaj, bo ci się bronie szybko kończą.
Mam.
Co będziesz mieć więcej? A ja mam ognisko.
Zero
Raz.
Nie masz potrzebnych itemów, aby to stworzyć. A
Uuu.
uciekamy. Uciekamy stąd. Nie, mo nie możemy być na pustyni. Chodź.
Denis, nie.
Plecy. Odwal się od mojego kumpla.
No właśnie. <laughs> Nie ma jak to kupek, który ci wbija kosę w plecy.
Trzeba uciekać.
Naleśnik. Chodź do helikopteru, musi być tam paliwo.
Trzeba...
O!
Czekaj.
Uciekamy!
Spróbuj tu ustawić set homa. Bo tutaj będziemy mogli zrobić sobie bazę gimperską.
A że tu?
E, ustaw tu set homa, tu gdzie ja jestem. No. Tutaj oko pająka by nam się przydało. E,
Nie masz dostępu do tej komendy.
oto musisz na to nacisnąć. Potrzebujemy tak. dziesięć tysięcy dolarów, trzy węgla, trzy pochodnie, jeden z...
Tutaj możesz zastosować oraz posiadasz przy sobie dwanaście dębowych pni, jedno żelazo, dziesięć tysięcy, trzy wełny, trzy prochy i jeden schodek drewniany, trzydzieści dziewięć pustynnych bloków maskujących dwadzieścia skór.
Kończymy. Denis, pożegnaj się.
No. A więc do widzenia, na razie.
No, narka ziomy.